Okej, witam w kolejnym odcinku, generalnie bez Topola dzisiaj. A dlatego, że mu się od paru dni trochę <clears throat> nie chce, nie możemy się za bardzo zgrać, żeby sobie grać, więc po prostu sam teraz gram i sobie nagrywam. No i zobaczymy, co dzisiaj można porobić. Topol mi już trochę pomógł właśnie w zdobywaniu jakichś surowców i innych takich rzeczy. Moglibyśmy... Czemu żelazo jest tu i tu? Mm, moglibyśmy już zacząć jakąś budowę mm, czegoś. Generalnie myślałem o tym, żeby zrobić jakąś może stację metra pod ziemią i stację metra pod ziemią i mniej więcej kierować się w tamtą stronę, czyli właśnie no na zimę. Teraz pytanie, jak to zrobimy? Na pewno ja bym chciał na jakieś zejście fajne zrobić, może też właśnie kolejką, bo no ale jednak musimy iść znowu kopać, więc bym musiał sobie zrobić nowy kilof, bo już mam tak trochę mało tego diaksowego i byśmy musieli iść po żelazo. I czy tutaj gdzieś jakieś takie miejsce w miarę by było, żeby zrobić kolejkę? Myślę, że gdzieś się tu znajdzie, albo nawet z domku, mm, gdzieś tu na przykład i w dół byśmy schodzili po drabince. Myślę, że byłoby to całkiem git. Jak widzicie, diaksów mamy naprawdę bardzo dużo, bardzo dużą ilość, więc jest git. Musimy się przejmować, moglibyśmy już w diaksowych sadach sobie normalnie chodzić. Zrobimy drabinkowe zejście, chyba lepiej drabinkowe zejście. A ja przy okazji pójdę po drewno do magazynu, bo właśnie będziemy potrzebować... O, nie, nie, nie. Nie będziesz mi tu, kurde, wybuchał przy domu. Żeby ta trawa w końcu urosła i żebym mógł sobie to zniszczyć, żeby było tak fajnie. Generalnie glowstone też by się tu przydał. Trochę mało go tu jest, bo jest na dole. Mi się wydaje, że teraz można na parę sposobów zrobić tę klapę. Czy można na dole albo u góry. A tutaj się da tylko na dole. Ale nie jestem pewny, nie? Nie jestem przekonany. I tutaj bym zrobił glowstone, ale tylko po jednej stronie. Raz, żeby zaoszczędzić, a dwa, nie potrzeba więcej. Wolę póki co używać mm, brzozowego, bo brzozowe i tak nie ma tutaj innych desek, a ono moim zdaniem jest brzydsze, jeśli chodzi o samo drewno, więc na razie będę używać brzozowego i muszę sobie zrobić więcej drabinek. Nie mam pojęcia, jak nisko powinienem zejść i to jest ten problem. Generalnie chyba to będzie giga długie, bo to jest dopiero osiemdziesiąta klatka, jestem na sto którejś tutaj. No, no, fajnie. Zobaczcie, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć. Fajnie, pieski, fajnie. Dobra, tu jest chyba już git, trzydziesty level. Będę mógł kolejkę robić. Ja ci powiem tak, co mam w planach, ok?
Mhm.
Robimy metro, ale najpierw musimy zrobić domek. Weź jakieś materiały.
No ale gdzie chcemy metro zrobić?
Yy, robimy metro pod ziemią. Ja ci pokażę, chodź, bo już zacząłem. Weź jakieś materiały, będziemy budować jakiś domek albo wieżę e, do zimy.
Ale dokąd to metro? Aha.
Więc w sumie możemy, mo- możemy zrobić sobie łopaty i możemy sobie zrobić iglo.
Mhm.
Bo tego typu domek, nie?
Mhm.
Albo z cegły w sumie. Mogę pójść po cegłę.
No cegła by była całkiem spoko. Ale my chyba jeszcze tej kolejki tutaj nie skończyliśmy, tak jak mamy.
Skończyliśmy.
Już?
No ja ją skończyłem.
O, dobra. Chyba że tak.
No i chodź.
Dene... Czekaj, ja muszę jeszcze pojechać do tego.
Gdzie?
Do Netheru.
Po co?
O.
Topol.
Bo ja tam zostawiłem kilofy.
A, no dobra. Generalnie przy moim łóżku tam jest tunel, giga taki tunel w dół.
No dobra.
Ja pójdę pod cegły i pójdę ten, jakieś miejsce może na dom albo coś w tym rodzaju znajdę.
No dobra.
Mamy trzy staki, nie wiem czy starczy, musi starczyć. Po prostu idziemy na tą zimę. Ja mam już tam jakieś te materiały, tak jak mówię, i chodź tam, tam zrobimy... Nie, na razie domek. Na razie jest potrzebny domek, żebyśmy tam wybudowali i jak będziemy już mieli domek, będziemy znali jego koordynaty, to wtedy.
No dobra. No chyba czas skoczyć, skok wiary.
No, tylko tu nie zrobisz, bo tu woda nie działa.
Nie? Tutaj woda nie blokuje?
Znaczy blokuje na więcej kratek, bo to jest tak, że po prostu to jest tak jak w prawdziwym świecie chyba, czyli że jak jest płytko i skoczysz, no to się zabijesz, ale jeżeli jest głęboko i skoczysz, to przeżyjesz.
Szkoda.
A już generalnie woda jest jak ten, jak, jak skała, jak skaczesz z dużej <laughs> wysokości, więc i tak byś się zabił i tak. Chyba że umiesz tak chyba na palce, że tak palcami się wbić jakby, nie? Albo głową, nie, nie wiem, jakoś się tak, jakoś się tak skacze.
Mm. Nie no. Tak śmiesznie.
Jakoś się skacze.
Wiem, o co chodzi.
Dobra, pytanie.
Że tak się wyginasz w pół.
Masz jakiś pomysł na dom?
Nie.
Bo można by było zrobić taki duży, a z szklanymi tymi oknami takimi dużymi.
Nie mam.
Tu na przykład wyrównalibyśmy ten teren.
No to, no to równa, wyrównujemy. Tu od razu, czekaj. Tutaj to trzeba, myk.
Jakiś zarys przede wszystkim na początku domku, bo ja bym taką a la willę może byśmy zrobili. Co o tym myślisz, no?
Wille. Kurde. Byłoby okej, ale...
Ech. Pytanie, czy my chcemy tutaj robić, czy może gdzieś dalej? Chociaż nie wiem, czy będzie sens. Najlepiej by było, żebyśmy mieli taką ala stację też przede wszystkim.
Znaczy ja nie wiem, czy tutaj w ogóle jest zimowy, ale dobra.
No to jest zimowy, nie widzisz?
No okej.
No, czy nie jest zimowy według ciebie?
No jest taki kurde średnio zimowy, no.
W sensie, że góra, że mały taki, dlatego? Co?
No.
Chyba że pójdziemy gdzieś dalej poszukać, bo jeszcze gdzieś tam widziałem zimowy wcześniej, znaczy później biom.
No tam na prawo jest.
No to chodź tam.
No dobra. Najwyżej tutaj już mamy częściowo zrobione, tylko już tu wyrównam.
Właśnie kiedyś te parkury były takie proste, bo nie mogłeś jakby na więcej kratek skakać, więc każdy parkour polegał na tym, że skakałeś na jedną, maksymalnie na dwie kratki.
Hmm.
Chyba że ej, nad brzegiem?
Hmm. Tutaj.
Bo tutaj taka, bo tutaj taka zmarzli, zmarzli...
<laughs> Na lodzie.
Nie, właśnie nie na lodzie, ale taka zmarzlina. To tak może właśnie gdzieś tak nad brzegiem, gdzie będzie dużo miejsca.
No dobra.
Czy w, na górze jakiejś.
Mam teraz plan.
Masz plan?
Jaki?
Mhm. Dobry. Jak się robiło iglo?
No tutaj śnieg.
O. Co? Iglo. Elegancko.
Ale iglo, giga iglo.
Iglo, giglo.
Dobra, chodź ty, tam jest tak chyba w miarę płasko.
Ja muszę iglo zbudować, czekaj. Kurde, no nie mam drewna.
Ja mam dużo.
O.
Chodź, wyślę ci drewno, masz.
Leci? Czy to działa?
No lekko się przesuwa, ale mało.
Uuu, ile drewna. O Jezu. Dzięki.
Oniu. Jakby tą górkę wyrównać i tam. Teraz pytanie, czy tu, czy tutaj będzie w ogóle padać śnieg?
Tam chcesz? Znaczy, no jeżeli jest śnieg, to będzie padał śnieg.
No tak, ale niby. Bo to jest taka właśnie, kurde, ta zmarzlina i tutaj jest taka ala wyspa osobna i na tej wyspie może. Tam jest góra jakaś kolejna. Dobra, równamy to.
Już się robi zi- ten ciemno.
No i co ja ci poradzę?
Boję się. Pomóż.
Chodź do mnie.
Nie. Uuu, ile z tych śnieżek. Purum, pum, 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 pum.
Nie masz łóżka, prawda?
A dlaczego? Ale mogę za chwilę je zdobyć.
Byśmy mogli się przespać.
Ty ze sobą nosisz łóżko?
Nie.
Mhm.
<laughs>
Czekaj, bo za chwilę zdobędę łóżko. Uuu, jeszcze tylko jedna owca. Dobra, mam trzy wełny. Teraz tylko idę do swojego...
Sześć potrzeba.
A?
Sześć, bo jeszcze też potrzebuję.
Aha, to. No to poszukaj owiec. Bo ja nie mam.
U mnie jest owca.
Ja miałem idealnie trzy. To się prześpimy w iglo.
Hihihi. O.
Iglo, giglo. Pół, pół. O nie! Czy to jest tak, że jak to jest tak, jak rozwalasz te bloki, to wtedy tylko tobie wypadają śnieżki? O, nie wierzę. Dobra, robimy mi... Ale to roztopi nam ten, tego.
Wiem. Masz może żelazo?
Mam.
Chciałbyś?
Dam, tylko skończę.
Duj.
Dom, tylko skończę.
Ty!
O!
Squid!
Squid? O, nieźle. Mamy łóżko. Ty, na lodzie nie można stawiać przecież. Więcej nie mam. Czemu nam to niszczysz? Po co zrobisz?
Hihihi, już nie wyjdziesz. Daj mi łopatkę, bo jedno żelazko.
A, łopatę chciałeś?
Bo jedno żelazo, no.
Trzeba było tak od razu. Ono to świetnie. Bo to iglo jest takie pokraczne. No ale jest iglo, no. Jest jakie jest.
Wspaniałe to iglo. O jedną kratkę jakby było wyższe, byłoby lepsze.
Co? Co kim mówiłeś?
O jedną kratkę jakby było wyższe, to byłoby lepsze.
No ja wiem, ale no nie ma co, wiesz, narzekać. Nie wybrzydzać.
No i ślicznie. Znajdź te owieczki.
Dobra, ja tutaj kolejne te robiłem. Eee, bloki, to ty mnie bijesz? Dzięki.
Co?
Owce, tutaj też są owce. Już za chwilę będę, będę miał. Lub szybko. Krowy, krowy, krowy. Kurczak.
Czemu się od niego odbija?
Hmm?
Co mówiłeś?
Bo od szkieleta się strzał odbił.
No bo on ma, wiesz, takie... Jeszcze jego szkielet, szkielet z chrząstek ma. To jest dziecięcy szkielet. Gdzie są te owce? Hmm.
Nie mam owca.
Masz już? Ale trzy? No ty... O, mam. A biała czy jaka?
Biała, niezależnie, to możesz jakikolwiek kolor mieszać.
A, no to mam białą. Ile jeszcze tobie brakuje? Ale licząc to, co ja przed chwilą mam? Miał, e, zdobyłem?
No ja mam jedną, ty masz jedną, a trzy potrzeba.
No tak, no myślałem, że tobie brakuje teraz jednej, to bym poszedł do domu. Kurde, pająki. O, może z, pa z pająków.
Dobra, już jest dzień zaraz, chodź.
Dobra, to najwyżej z pająków się zrobi. Tutaj działa to, nie? Dobra.
Chodź, trzeba wyrównać tamtą górkę i wtedy możemy tam zacząć budować dom. I będziemy musieli po koordynatach potem lecieć i pod, o kurwa, pod wodą.
No dobra.
To jeszcze niżej się muszę wkopać w to metro.
No, chyba że robimy tak, że omijamy wodę.
<laughs> Nie masz stary, starego.
A nawet się nie da. <laughs>
Nie no, wkopiemy się głębiej.
Tutaj, tak?
Mhm.
What the heck?
Dobra, to to zrobione, to dzisiaj na tyle i w kolejnym odcinku będziemy tutaj budować z cegły dom. Podejrzewam, że tej cegły będziemy musieli nazbierać jeszcze więcej, bo trzy staki to, to kurde troszkę mało.